Nie, no mi się wydaje, że to będzie tak. Czy z...
Dobra, mała konsultacja, odwróć się do dziewczyny. Patrz, śmieje się z ciebie tak szyderczo.
<laughs>
Szyderczo się śmieje.
Tu R powinno być, <laughs> jak nic.
<laughs> Jeszcze bardziej się śmieje. Padła na ziemię. Padła na ziemię.
No nie.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki. Dzisiaj zobaczcie, jak ludzie poradzili sobie z dyktandem Matura to bzdura oraz zapraszam Was do skorzystania z Letyshops. Letyshops to przede wszystkim cashback, gdzie otrzymacie zwrot części kwoty za zakupy z Waszych ulubionych sklepów takich jak MediaMarkt, AliExpress czy też Booking.com. Ale także sprawdzicie, czy żaden sklep sztucznie nie napompował cen produktów, a następnie je przecenił. Dodatkowo koniecznie zainstalujcie wtyczkę, dzięki której nie będziecie musieli sprawdzać, czy dany sklep posiada cashback i automatycznie przypomni Wam o możliwości zwrotu części pieniędzy. Dzięki Letyshops nieraz uchroniłem się przed fałszywą promocją w chińskich sklepach i zaoszczędziłem parę złotówek. Wszystkie linki i szczegóły są w opisie, a teraz zaczynamy! Jak masz na imię?
Siemanko, nazywam się Damiano SH, reprezentuję grupę Street Haze. Robimy swoją muzykę własną, uliczną. Zapraszam wszystkich do subskrybacji naszego kanału.
Subskrybacji?
Subskrybacji.
Subskrypcji.
Subskrypcji, no może być i tak.
Tchórzliwa. Rewelacja. Czekaj. No niestety nie jest.
Rzec kropka?
Jeszcze raz to co?
Rzec kropką?
Nie, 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 nie. Tu wiedzieli.
To tylko tak o zrobię, myk.
Nie, nikt nie widział, to się nie nagrywa.
D, A.
Czekaj.
Pewnie RZ jest, no nie?
Tak, to jest jednak RZ.
Tak jest.
Dobrze, idzie dobrze. No dobra, coś jest nie tak. Dobra, uwaga.
Źle.
No źle, źle. Jest jeden błąd. Gdzie mamy błąd?
RZ pewnie. Ż powinno być.
Nie, to jest wszystko dobrze.
Samo H?
Nie, to też dobrze.
To U?
Tak, U zamknięte. Co to jest oksymoron?
To ogólnie zaprzeczenie.
Na przykład gorący lód.
Znaczy zaprzeczenie gorący lód, dokładnie.
Tak, tak.
Po prostu epitet przeciwstawny.
Tak jest, bardzo dobrze. Jakiś ciepły śnieg, to jest przykład oksymoronu.
Zimny deszcz. Tak? Takie coś?
Znaczy, deszcz może być zimny.
Aha.
Co jest w gastronomii?
Ale co takiego?
Jakiś sposób przygotowania potrawy.
Okej, to czy jadłeś coś właśnie w stylu oksymoronicznym?
Prawdopodobnie kiedyś mi się zdarzyło.
<laughs> No nie, to jest coś z języka polskiego.
Oksymoron, wyraz dźwiękonaśladowczy.
No nie. Gdybym ci powiedział na przykład zimny ogień, to jest przykład oksymorona. Albo oksymoronu.
Jakaś reakcja chemiczna.
To nie jest jakieś nowe utworzone słowo?
Nie, to jest neologizm.
Neologizm.
Coś z chemii chyba. Stawiałbym na pierwiastek, aczkolwiek no, co dokładnie jest, to nie wiem.
No nie, to też jest język polski. No na przykład zimne ognie.
Aha, i to się spala, tak? Wtedy?
Co? Ty wracasz do chemii, widzę. Wow, nie, nie, nie. To jest dobra. Czarny śnieg, to jest oksymoron.
Okej, dobra.
Czyli co to jest oksymoron?
Czarny śnieg.
Na jakie pytania odpowiada biernik?
Kogo co?
Kogo co? Bardzo dobrze.
Biernik? Kogo czego?
Skąd to wiedziałeś?
Jestem po humanie.
Nie wiem, kojarzę się chyba z matematyki jest.
Biernik z matematyki?
No nie wiem, no nie uczyłem się tego.
To jest z polskiego akurat.
A.
Jako raper musisz być, że tak powiem, wodzirejem słów, magikiem literek.
no to Ja potrafię używać aforyzmów, przenośni i takich rzeczy, no tylko to mi potrzebne jest.
Pytanie do was. Przenośnia to inaczej. Odpowiadajcie klikając w literkę I i zobaczymy, co wy wiecie. A więcej quizów i sprawdzania wiedzy na temat języka polskiego macie w aplikacji Quiz House. Link w opisie, ortografia, język polski, lektury, tam są wszystkie quizy. Rozżalony. Super. A napisz mi pod spodem słowo samo żal. No to dlaczego tutaj rozżalony jest przez RZ?
Nie wiem.
Dobra. I napisz mi tutaj na dole samo słowo żal.
Racja. Coś tu nie gra.
No i proszę, i mamy. I jak teraz, co to o tym sądzisz?
Coś źle pewnie.
Coś jest źle. Co jest źle?
Odwrotnie, Tak? Tutaj. Rzet zamienić?
A, czyli żal przez RZ, a rozżalony przez samo rzet.
Nie, no dobrze napisałem, chyba dobrze.
Co było dobrze?
Nie, no dobrze chyba.
Podaj mi stopnie wyższe od tych wyrazów. Wąsko.
Wężej?
Tak, wężej, wężej.
Wężej.
Bardziej wąsko, nie wiem, węższy.
Bardziej wąsko.
Bardziej wąsko, można tak w sumie każdy robić.
No nie, ale inaczej.
Węższy.
Stopień wyższy.
Głęboko? Nie wiem.
To od głęboki. Czy to w ogóle nie jest wyższy?
Węższy?
Wąsko.
Bardziej wąski.
Można to inaczej powiedzieć.
Wąsacz.
<laughs> Wąsacz? No jakie pytanie odpowiada przysłówek?
Jak, gdzie, kiedy?
Dokładnie, bardzo dobrze.
Podpowiedź?
Jest takie zwierzę w Himalajach, jest włochate i ma rogi.
Jak?
Tak jest! Bardzo dobrze. Jak? Jeszcze dwa pytanka.
Komu, czemu? Tak?
Jaki, jaka, jakie?
Nie.
Która, który, które?
Nie.
Jak?
Tak, jeszcze są dwa pytania.
Jaka, jakie? Nie.
Nie, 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 nie.
Przysłówek.
Komu, czemu?
Nie. To nie jest jeden z przypadków. Przysłówek odpowiada na pytanie, tak jak mamy takie...
Co robi, co się z nim dzieje?
Nie. Takie wielkie zwierzę w Himalajach, owłosione, które ma rogi.
Mhm. W Himalaju wielka stopa.
Nie.
Yeti.
Nie.
W.
Blisko.
Bawu.
Dalej.
Dzika krowa.
<laughs> Jak?
<laughs> Jak?
Przysłówek. Kto co? Nie.
Nie. Jaki jest stopień wyższy od wyrazów? Zły.
Gorszy.
Gorszy.
Bardziej zły.
Da radę to jednym słowem powiedzieć? Ty jesteś zły, a twój kolega jest <laughs> zezłoszczony?
Zezłoszczony.
Jest na G.
Gniewa się.
Zły.
Wściekły.
Nie.
Bardziej zły, tak?
Tak, czyli inaczej? <laughs> Nie.
Zływszy.
No nie.
<laughs> Bardziej zły, tak?
Nie.
Nie?
Nie.
<laughs>
Nie, nie. To, na przykład, no, dziewczyna mówi, że ty jesteś zły, ale jej były był gorszy.
Gorszy. Gorszy.
Mężczyzna. Super.
Nie, no to mi się wydaje, że to będzie tak. Czy, z...
Dobra, mała konsultacja, odwróć się do dziewczyny. Patrz, śmieje się z ciebie tak szyderczo.
<laughs>
Szyderczo się śmieje.
Tu R powinno być, <laughs> jak nic.
<laughs> Jeszcze bardziej się śmieje. Padła na ziemię. Padła na ziemię.
No nie.
<laughs>
No. Nie zrobiłem literówki.
Zrobiłeś. Mężczyzna. Jaki jest stopień wyższy od wyrazów? Elegancko.
Bardziej elegancki.
Tak jest. Jestem ubrany elegancko, ty założyłeś krawat i co jest wtedy?
Elegancki. Nie wiem.
Elegantszy.
Bo jak mamy długie przymiotniki, to dodajemy ekstra słówko.
Naj. To jest przód.
No to będzie, ale to będzie najwyższy.
Najwyższy.
Tak. Ale nie powiesz najelegancko.
No nie. Ładnie się ubrałeś.
Tylko...
To... <laughs>
<laughs> Elegancko?
A jak? Lecimy dalej elegancko, pozdrawiam.
<laughs> Nie, nie, nie. Słowo elegancko. Jak jest
A elegancko, no to... Elegante?
elegante, to już zmieniamy języki.
Nie wiem, ale coś w tym stylu.
Pytanie do widzów. Jaką częścią mowy jest słowo jednakże? Klikajcie w literkę I i odpowiadajcie, a w aplikacji Quiz House mamy super quizy, ortografia, lektury i brakujące literki. Link w opisie. I żółć, zapomniałem. Rewelacja, wszystko dobrze.
Czekaj.
Żółć.
No nie.
Tu zrobię miejsce. I teraz...
Co? Co?
Ja bym...
Zwizualizuj sobie.
Wydaje mi się, bo żółw jest przez zamknięte i wydaje mi się, że żółć będzie przez otwarte. Żółć.
Ale czemu żółć do żółwia porównujesz? A może na przykład do koloru żółtego bardziej?
No niby ta. Kurczę, nie. Dam. Nie no, jak to wygląda? Dobra. <laughs> Żółć.
Czym są onomatopeje?
Onomatopeje są wyrazy dźwiękonaśladowcze.
Jakieś przykłady?
No nie wiem, boom.
Bum.
Boom.
Co robi bum?
No wybucha, <laughs> boom wybucha.
Bum wybucha, ale co wybucha?
A, bomba na przykład, bomba na...
Bomba wybucha, dobra. A jakieś od zwierząt kojarzysz jakieś onomatopeje?
No to nie wiem, hał hał, miał, mu i tak dalej.
<laughs> Kto robi mu?
No krowa, proste.
Krowa. <laughs> Bardzo dobrze.
<laughs>
No jakieś kukuryku, jakieś kury, coś takiego.
To <laughs> koguta.
Koguta. Bo...
A jak robią kury?
No nie, jakieś takie kwo, coś takiego, nie?
Koko. Koko.
<laughs>
A jak robi koń?
I haha.
Na przykład wycie wilka.
I jak brzmi wicie wilka?
Au!
A czemu tak lubisz wilka?
Z trzecia w nocy wzięliśmy dwa pachołki pomarańczowe i wyliśmy na całą ulicę. Wszystkie psy, au! Wszystkie psy z całego Zalesia Górnego pozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiam wszystkie psy, które nas oglądają z właścicielami.
O nie wiem.
DMX korzystał z onomatopei. Kojarzysz DMX-a?
Nie wiem, nie kojarzę, nie kojarzę.
Raper taki z lat 2000.
Nie.
To jest z języka polskiego, onomatopeja.
Nie kojarzę.
DMX szczekał w swoich piosenkach.
To nie wiem, chyba się minęło z powołaniem.
To są słowa dźwięko naśladowcze.
Okej.
Kojarzysz?
Nie.
Na przykład jak robi pies?
Jak robi pies?
No.
A zależy co.
No w sensie jak... <laughs> Ty tylko o jednym dzisiaj widzę. Przypominam wam o cashbacku Letyshops. Po instalacji dostaniecie za darmo konto premium na 7 dni, co oznacza większy cashback o 30%, więc warto. Wszystkie linki i informacje w opisie, a my się widzimy co wtorek o 16:00.